Bóg Ojciec. Wiara w bóstwo mojego Syna ukazuje się najsilniej wśród prześladowań, cierpień i wszelkich przeciwności. Kiedy świat drwi i znęca się nad najświętszą ofiarą mojego Syna, wówczas Jezus spogląda na ciebie z nadzieją, że ty go się nie wyprzesz. W tej chwili ukazuje się prawda o twojej wierze i miłości. Czy zwycięży w tobie miłość do Boga ofiary, czy miłość własna, chroniąca cię od wszelkich nieprzyjemności, niepowodzeń i cierpień? Czy wiara rozbudza w tobie odwagę, czy raczej niewiara powoduje lęk? Dlatego staraj się słuchać natchnień Ducha Świętego natychmiast, zanim przyjdzie siewca lęku i zabierze ci odwagę do wypełnienia woli Bożej w zaistniałej chwili, ale również do zrealizowania Twojego powołania w Twoim życiu. Narodowa Droga Krzyżowa, Matka Boża. Weronika pojawia się na drodze Chrystusa, nie może pozostać obojętna. Jej serce ściska się z bólu, kiedy widzi zniewagę zadaną Najwyższemu Królowi. Widząc cierpienia mojego Syna, bunt narodów, herezję, odstępstwo i obojętność, ocieram łzy mojego Syna polską flagą.
I zapewniam go, że ten naród pozostanie mu na zawsze wierny. Ten naród wywyższy go i odda mu pokłon, wyznając go swoim królem na przekór całemu ateistycznemu światu. Ofiaruję mu polskie łzy i polską krew, aby złagodzić jego sprawiedliwy gniew na ludzkość i różaniec odmawiany na kolanach przed moim obrazem. Polska flaga pozostaje bowiem czysta. Bądźcie szlachetni w postępowaniu, prości w pragnieniach, czyści w intencjach i wolni od nienawiści. Okazujcie współczucie przyjaciołom, przyjaciołom i wrogom. Wyciągajcie ręce do pojednania. Taki bowiem naród nazywam moim narodem i taki naród składam u stóp mojego Syna.